W tym odcinku zobaczycie, jak powstaje geosiatka komórkowa. Niestabilny, osuwający się lub narażony na destrukcyjne działanie warunków atmosferycznych grunt to zmora wszystkich budowlańców. Jak zatem poradzić sobie ze wzmocnieniem podłoża w prosty i tani sposób? Najlepszym rozwiązaniem jest wykorzystanie geosiatki komórkowej, czyli polimerowej konstrukcji o rozciągliwych oczkach, umożliwiającej zasypanie jej w gruncie. Zastosowanie wręcz nieograniczone. Geosiatki komórkowe stosuje się przy budowie dróg, chodników i parkingów, do zabezpieczenia przeciwerozyjnego skarp oraz zboczy, na przykład w kolejnictwie czy przy budowie zbiorników retencyjnych oraz wałów przeciwpowodziowych, a także konstrukcji oporowych. Jej wykorzystanie pozwala obniżyć koszty inwestycji, gdyż jako materiału zasypowego można użyć praktycznie każdego kruszywa, a grubość podbudowy można ograniczyć nawet o około pięćdziesiąt procent. Ponadto geosiatkę komórkową w otoczeniu swojego domu może zastosować każdy z nas, wykonując drogę dojazdową, miejsca parkingowe, stabilizując skarpę oraz robiąc prostą konstrukcję oporową. Jak zatem powstaje geosiatka komórkowa? Żeby to zobaczyć, udajemy się do zakładu produkcyjnego firmy Geo Globe Polska w Mikołowie, która produkuje geosiatkę komórkową Geomax i Smartmax, a oprócz tego specjalizuje się w produkcji urządzeń ochrony środowiska służących ochronie płazów, gadów oraz małych ssaków, jak i ochronie korzeni przed ich nadmiernym rozrastaniem. Najpierw przygotowuje się materiał. Jest to polietylen, a więc surowiec, który nie wpływa negatywnie na środowisko i można stosować go nawet na terenach objętych programem ochronnym Natura dwa tysiące. Dostarczany jest w postaci granulatu, który wymaga wstępnego suszenia w temperaturze siedemdziesięciu stopni Celsjusza. W ciągu godziny przetwarza się w ten sposób minimum pół tony polietylenu. W leju zasypowym ekstrudera rozpoczyna się proces na jednej z najwydajniejszych i najnowocześniejszych linii produkcyjnych w Polsce. Materiał uplastycznia się w cylindrze wytłaczarki, a następnie podaje przez dyszę szerokoszczelinową między trzy walce przypominającego ogromną wyżymaczkę kalandra. Tak powstaje taśma o szerokości dwóch metrów o wymaganej grubości i teksturze. Taśma musi zostać teraz dostosowana do warunków hydrologicznych panujących w gruncie. Robi się to przy pomocy perforacji, za którą jest odpowiedzialna prasa o sile nacisku dwustu pięćdziesięciu ton.
Wykrojniki wycinają przewidziane dla danego produktu otwory odwadniające. Kółeczka, które podczas perforacji wypadają z taśmy, są odzyskiwane i wykorzystywane jeszcze w tym samym cyklu produkcyjnym. Można tu zatem mówić o produkcji Zero Waste. Tutaj widzimy, jak taśmę rozcina się na pasy o pożądanych wymiarach, a potem łączy w gotowe sekcje geosiatki komórkowej. Wykonuje się to za pomocą zgrzewarki ultradźwiękowej. Tak powstają elastyczne konstrukcje o strukturze plastra miodu, składające się z czterdziestu lub sześćdziesięciu zgrzanych ze sobą pasów. W laboratorium przechodzą one szczegółowe testy. Prowadzi się tu między innymi na specjalnej maszynie kontrolę wytrzymałości połączeń zgrzewanych ultradźwiękami. W przypadku geosiatki komórkowej minimalna wytrzymałość taśmy perforowanej na odcinku stu milimetrów wynosi tysiąc dwieście sześćdziesiąt newtonów. Gotowe sekcje geosiatki komórkowej trafiają na stanowisko piły, gdzie są docinane do jednej z ośmiu wytwarzanych w tej fabryce wysokości. Następnie produkt zwija się i streczuje. Każda paleta otrzymuje etykietę identyfikacyjną. Czas w drogę! Transport odbywa się na paletach ustawionych piętrowo, co pozwala optymalizować dostawy towaru. Geosiatki komórkowe trafiają do klientów w dwunastu różnych rozmiarach i w czterech kolorach: zielonym, beżowym, brązowym i czarnym. Wszystko, aby dopasować produkt do architektury krajobrazu w miejscu instalacji. Geosiatki z polietylenu wysokiej gęstości to produkt ekologiczny, niemal w stu procentach neutralny dla środowiska, w jakim jest wykorzystywany i nadający się do recyklingu. Posiada stosowne certyfikaty, dzięki którym może być wykorzystywany na obszarach objętych w Unii Europejskiej ochroną przyrody. Bo geosiatka komórkowa Geomax i SmartMax to naprawdę mocny grunt pod budownictwo prowadzone z dbałością o zasoby naturalne. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak przebiega proces termoformowania.